Pan przemówił do mnie w tych słowach. Synu człowieczy, czym winny krzew góruje nad innymi krzewami rosnącymi wśród leśnych drzew? Czy bierze się z niego drewno, by zrobić jakieś narzędzie? Czy robi się z niego kołek, aby coś na nim zawiesić? Raczej wrzuca się go do ognia. Ogień pochłonął oba jego końce, jego środek jest spalony. Czy przyda się jeszcze do czegoś? Gdy był nietknięty, nie nadawał się na narzędzie. A teraz, gdy ogień go pochłonął i spalił, czy można jeszcze coś z niego zrobić? Dlatego tak mówi Pan Bóg. Jak spośród krzewów leśnych wydałem na pastwę ognia krzew winorośli, tak wydam mieszkańców Jeruzalem. Wystąpię przeciwko nim, Choć wyratowali się z ognia, w ogniu spłoną i przekonacie się, że ja jestem panem, gdy wystąpię przeciwko nim. Kraj zamienię w pustkowie, ponieważ dopuścili się niewierności. Wyrocznia pana Boga.